To jest piętnasta na żywo w czwartek. Anna Jędrzejowska, witam Państwa i zapraszam. Oskarżony i skazany za pedofilię ksiądz Arkadiusz H., jeden z antybohaterów filmu Braci Sekielskich, jednak nie pójdzie do więzienia. Sąd uchylił poprzedni wyrok i wskazał na przedawnienie. Bez przedawnienia o krzywdach zaznanych od księdza mówią jego ofiary. I to tylko zapowiedź. Więcej w relacji naszego reportera, który w sprawie księdza H. był dzisiaj w sądzie, ale też w korespondencji naszego wysłannika do Watykanu, gdzie wizyta polskich biskupów u papieża Franciszka. Wpłacenia miliona euro dziennie konieczne jest zawieszenie działania Izby Dyscyplinarnej. Tylko tyle i aż tyle. Woli, by to uczynić, nie widać. Pytany o to rzecznik Izby zdecydowanie kluczył. Skoro tak i skoro rządzący z Jarosławem Kaczyńskim na czele zapowiadali, że Izba przestanie istnieć, to ponawiamy pytanie, co zakładającym to projektem. Przed... Mówili o nim tulipan, ale ten prawdziwy okradał, ale nie zabijał. W piętnastej na żywo początek procesu mężczyzny, który miał w sobie rozkochiwać, a potem mordować kobiety. Kiedy rządzący zapowiedzieli, że na polsko-białoruskiej granicy stanie mur, opozycja komentowała, że to nie będzie żaden mur, tylko kolejny wał. Od pierwszych zapowiedzi, od pierwszych takich utarczek słownych minęły już miesiące, więc sprawdźmy, co dziś wiadomo o tym ogrodzeniu między Polską a Białorusią. W piętnaście biskupów jest w Watykanie z wizytą do progów apostolskich. Można się spodziewać, że w toku rozmów i spotkań pojawi się kwestia tuszowania pedofilii w polskim kościele. W Watykanie jest nasz wysłannik Jacek Tacik. Przenieśmy się do niego, Jacku. Jeden z obecnych w stolicy apostolskiej biskupów, biskup opolski Andrzej Czaja, mówił dziennikarzom, że na poziomie wychodzenia do ofiar i konsekwentnego rozliczania, również biskupów, robione jest wszystko, co można w sprawie zrobić. Watykan podziela tę opinię? I te zdjęcia z Australii kończą piętnastą na żywo w czwartek. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Do jutra.